Dzień dobry, witam wszystkich graczy, koneserów i wyjadaczy na podcaście AJ. Ja się nazywam Pan A i jak ktoś już słusznie zauważył, wcale się tak nie nazywam, ale pozostawmy to w wartości rozrywkowej tego kanału. Chciałbym dzisiaj się z wami spotkać celem pokazania wam moim zdaniem jednego z najpiękniejszych, najciekawszych, najbardziej znakomitych trailerów czy też zwiastunów, jakie widziałem szczerze. No nie chcę przesadzać, że w życiu, ale jest to naprawdę coś bardzo, ale to bardzo ciekawego. I na początku, żeby troszeczkę was wprowadzić w klimat tego, o czym będziemy mówili, gra, trailer do gry Showa American Story. I sam ten tytuł siebie diagnozuje i prezentuje słowami Showa American Story to zupełnie nowe RPG i entuzjastyczny list miłosny do popkultury lat 80. Z wyraźnym smakiem kina klasy B, śledź podróż Choko, whatever, po Ameryce Północnej, pełną prawdy i zemsty, podczas której staje się coraz silniejsza. I dlaczego to jest ważne? Dlatego, bo na sam opis gry oficjalny mówi, że inspirowany kinem klasy B i po samym trailerze będzie widać, że tutaj jest pewnego rodzaju intencjonalna kiczowatość, nie branie się na poważnie, nie bycie zbyt przesadnie poważnym, jakimś super wartościowym, wiecie, tego typu klimaty. Nie, tutaj są jaja, bawmy się, pośmiejmy się z głupot, dziwne rzeczy się dzieją. I tyle słowem wstępu do tego wybitnego zwiastunu. Zapraszam do konsumpcji. Tak, zaczynamy.
ゾンビとは過去にとらわれ、抜け出せない者たちです。彼らは真の懐古主義者なのですよ。
No i tutaj to jest ten moment, ta muzyczka, to jest to, ale lećmy dalej.
ピースマ
Generalnie setting, jak pewnie już sami widzicie, to jest Ameryka przejęta przez Japońców i co ciekawe, to sami deweloperzy tej gry są z Chin i cały ten trailer będzie po prostu przesiąknięty jakimiś smaczkami popkulturowymi, memami, stereotypami, więc tak, to jeszcze a propos troszeczkę tego backstory, lećmy dalej. Neo Yokohama.
ンは何でも知ってるって話だが、助言をもらうには高い代償を払うことになるかもしれないな。
お前はハンカチ落としや鬼ごっこをしたことがあるか？
Tak? O co chodzi? Dlaczego nagle mamy jakąś, nie wiem, 8-bitową gierkę? To jest właśnie taka ta... No właśnie, o to chodzi, o co chodzi, to będzie pytanie, które będzie się wielokrotnie przewijało podczas tego trailera, bo tutaj nic pozornie nie ma sensu. Informacje dostarczane potencjalnemu graczowi są znikome i ciężko jest w ogóle zrozumieć to, co ma miejsce na ekranie, ale to dopiero początek. Tu, tu, tu. Tak, samuraj, harakiri, jeżeli się mylę. Na amerykańskiej ziemi. <laughs> Tak, tutaj też, jeżeli jeszcze tego nie widać, jest to świat, który troszeczkę jest opanowany przez potwornych zombie i po raz kolejny widzimy zupełnie inne podejście do tematu, zamiast typowa o apokalipsa, chwytajmy kij baseballowy spod łóżka, idźmy, walczmy o życie, to tutaj sobie gramy zombie w golfa. No super sprawa.
大統領閣下は毎日午後6 時にアニメをご視聴 になります。
<laughs> Prezydent ogląda anime codziennie o 6:30 i w tym czasie nie można mu przeszkadzać.
ご視聴なさっている閣下を邪 魔 してはい けません。
No,
あなたがテキサスを日本の財団に売ったから、このようなことが連 鎖的
to musi być jakieś nawiązanie, nie? Do jakiegoś anime, do jakiejś gry. To musi być jakieś nawiązanie. To jest zbyt ikoniczna jakaś taka pozycja, żeby była losowa. Ale właśnie to jest to, że nie wszystkie nawiązania ja osobiście wyłapię. Nie znam się aż tak dobrze na jakiejś kulturze, na przykład japońskiej. Ale jeżeli będziecie wyłapywali jakieś poszczególne rzeczy, to dajcie znać proszę w komentarzach.
に起きたんでしょう。
I ta muzyczka, no o to chodzi właśnie. Kolejne, to jest chyba do Dragon Balla nawiązanie. Hollywood. <laughs> McDonald's. Wakudonas M, McDonaldowe przewrócone do góry nogami. Wasabi Coke, tak, czyli Coca-Cola jakaś wasabi. Nie, to jest ilość jaj, takiego właśnie bawienia się. Piękna sprawa, no.
君たちが第四新東京に行くにはまだ早すぎるわ。あそこは危険よ。
Tutaj nawet nie chcę zgadywać, o co chodzi. <laughs> Dlaczego jest ocenzurowana twarz? O co tu chodzi? Dlaczego nagle jedziemy motorem, jakimś pojazdem, po czym znajdujemy się z ocenzurowaną twarzą i podnosimy ciężary? To są właśnie tego typu pytania. Dlaczego? Co się tu dzieje? One dominują tutaj. I to mi się bardzo podoba, bo dawno nie widziałem czegoś takiego. Mam wrażenie, że ten trailer, on jak najbardziej stara się być właśnie takim kiczem, z którego jedyne co wyciągniesz, to jakąś wartość memową. I to mi się podoba, bo mówię, ostatnio bardzo dużo jest gier, które chcą zbawiać świat i wpychać jakieś ideologie, a tutaj się po prostu bawimy, bawmy się życiem, no.
我が輩がこれから一番教えること、それは絶頂寸前の興奮と快感を保つ方法だ。
<laughs> Okej. Okay. To było całkiem fajne. Momencik. Jakieś parowanie to było? Fajne, fajne. <laughs> Nie, no się to jest... Boziu, to jest tak bardzo nawpychane jakichś takich stereotypów, jakichś memów. No cudowne.
アヤの行方を知りたければ、私の話が終わるまでじっとしていなさい。
Okej. <laughs> Okej, czekajcie, to był... Nie, no ja uwielbiam tą grę. Jeszcze w nią zagrałem.
私が頭を担当します。
私はアメリカのカウボーイですが、日本の侍でもあります。
Amerykański cowboy.
Także tak to się mniej więcej prezentowało. Była tam jeszcze jedna scenka, premiera. Słuchajcie, mili Państwo, no gierka, nie wiem o niej nic. Ja nie wiem, czy to będzie gra z otwartym światem, czy to będzie gra z zamkniętym światem, czy to będzie gra fabularna, w której będą miały znaczenie dialogi, może wyłącznie gameplayowa. Ja tego nie wiem i szczerze mówiąc to taka odskocznia od tych poważnych wielu gier. Mam właśnie wrażenie, że troszeczkę zapomnieliśmy, że gry potrafią też być takim bardzo prostym wywoływaczem, przepraszam, uśmiechu, a niekoniecznie muszą ciągnąć ze sobą jakieś nie wiadomo jak skomplikowane ideologie. I mam wrażenie, że właśnie Showa American Story jest znakomitym przykładem gry, który sprawi, że gracz usiądzie, pogra, pośmieje się, pogada o tym ze znajomym, pośmieją się wspólnie, może pograją wspólnie. Podoba mi się i powiem szczerze, jakby ktoś mi powiedział rok, 2 lata, 5 lat temu, że nie kupię na przykład nowego Dragon Age'a, a kupię jakąś Showa American Story, to bym nie uwierzył. Jednakże witam, tak wygląda rzeczywistość. Ja się nie mogę doczekać, żeby się po prostu pośmiać. Po prostu pośmiać. Ja nie mam ambicji, że ta gra odmieni moje życie. Chcę kupić tą grę, mieć dobry czas, bawić się, cieszyć się. I tego wam również życzę. Pozdrawiam serdecznie.